Cześć piękni, cudowni ludzie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pozytywny Mistrz, Miłość, Akceptacja, Wdzięczność w szkółce Pozytywnego Mistrza, w której to doświadczamy, jak być mistrzem w perspektywie mądrości serca dla siebie i dla innych. Każde dziecko potrzebuje mistrza, także naucz się być mistrzem i bądź mistrzem dla swojego dziecka wewnętrznego i dla każdego innego spotkanego na swojej drodze. Wszystko, co robisz dla siebie, będzie się pozytywnie przekładało na innych, na wszystkich, których spotykasz na swej drodze, ponieważ jeśli ty wzrastasz, wzrastają inni, bo poprzez ciebie płynie do drugiego człowieka. Dziś chciałabym poruszyć bardzo ważną kwestię i przypomnieć Tobie jasną, ale niesamowicie istotną rzecz. A mianowicie, ryby to ryby, a dzieci to dzieci. I przestań mieszać ryby z dziećmi i na odwrót. I będziemy mówić tutaj o kwestii odbierania dzieciom głosu. Jest to bardzo istotna sprawa i bardzo istotna rzecz, gdyż jeśli odbierzesz głos Zosi, to Zofia w swoim dorosłym życiu nie będzie potrafiła się wyrażać, wypowiadać. Jeżeli zabierzesz głos Jasiowi, to Jan w swoim dorosłym życiu też nie będzie miał głosu. Jest to ważne, aby pochylić się nad tym tematem i dzisiaj w Szkółce Pozytywnego Mistrza będziemy o tym mówić. Myślę, że już wiesz, że ja się w tym momencie odnoszę do tego powiedzonka dzieci i ryby głosu nie mają. Przestań nieświadomie powtarzać za swoimi rodzicami, za swoimi opiekunami, za środowiskiem, z którego wyrosłeś, ten wyświechtany frazes ryby i dzieci głosu nie mają. Takie nieświadome, bezmyślne powtarzanie jest jak złorzeczenie i nieświadomie wyrządzanie krzywdy swojemu dziecku, bądź to każdemu innemu dziecku, którego spotykasz na swojej drodze. Czy to jako nauczyciel, czy to jako babcia, czy to jako pani ze sklepu. Jako dorosły człowiek jesteśmy odpowiedzialni wobec dzieci, które spotykamy na naszej ścieżce życia, ale też jako dorosły człowiek jesteś odpowiedzialny tutaj wobec i za swoje wewnętrzne dziecko, czyli za swoją podświadomość. Pamiętaj o tym, gdyż jako dorosły człowiek masz ogromny wpływ na dziecko, na jego dzieciństwo i na to, jakim człowiekiem on będzie w dorosłości i co będzie w jego dorosłości się manifestowało z okresu dzieciństwa. Ja później, w późniejszym W późniejszych minutach tego filmu będę chciała Tobie powiedzieć i przekazać, jak możesz sobie pomóc swojemu wewnętrznemu dziecku, jeżeli doświadczyłeś tego w swoim dzieciństwie. Bo tylko poprzez transformację tego, co doświadczyłeś w dzieciństwie, możesz nadać nową jakość tym dzieciom, które spotykasz na swojej ścieżce życia, ale to wszystko będzie płynęło poprzez ciebie, czyli najpierw musisz zacząć pracować ze swoim wewnętrznym dzieckiem, zmienić to w swojej podświadomości, w tym, co jest po prostu w tobie, w każdej komórce twojego ciała, w twojej podświadomości, no wszędzie masz to po prostu wgrane. Ja to widzę, przepraszam za słowo wgrane, no nie mam akurat teraz innego odpowiednika na to słowo i po prostu przychodzi mi cały czas tylko to, ponieważ w momencie, kiedy zrozumiesz, jak działa człowiek, jak działa umysł, jak działają te schematy, które mamy z dzieciństwa, te przekonania i tak dalej, to zobaczysz, że to są nawyki myśleniowe, nawyki, jak się zachowujesz. I to wszystko po prostu uczysz się tego. To jest po prostu tak jakby zapisywanie tej płyty. I w bardzo wielu materiałach, w bardzo wielu książkach, z których ja korzystam, z których ja w swoim życiu przeczytałam już mnóstwo, bardzo często jest właśnie te porównanie do płyty, czy to do komputera, do dysku twardego. I rzeczywiście ja używam to słowo nagrywać, wgrywać i tak dalej, ale nie do końca też czuję to słowo, na razie nie mam innego takiego zastępnika na to, jakiegoś lepszego słowa, no bo my też jesteśmy ludźmi, nie jesteśmy żadnym sprzętem, jesteśmy czymś dużo, dużo więcej niż płytą czy dyskiem twardym, tak? Ale po prostu bardzo łatwo, używając tego porównania, myślę, że bardzo łatwo można też zrozumieć i przekazać drugiemu człowiekowi, co się ma na myśli. Więc wybaczcie słowo wgrywać, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Może ktoś z Was ma jakieś lepsze słowo na to, jeżeli tak, napiszcie proszę w komentarzu. Ja chętnie to poczytam, chętnie przyswoję jakieś inne słowo na to. Więc jeżeli masz takie słowo, napisz w komentarzu z góry. Bardzo Ci dziękuję. Tyle takiego off-topiku na marginesie. Powracamy do meritum. Zastanów się proszę przez chwilę, czy naprawdę chcesz odebrać swojemu dziecku głos? Czy naprawdę chcesz, aby twoje dziecko jako dorosły człowiek miało trudności z wypowiadaniem swojego zdania, ze stawaniem w swojej obronie? Czy naprawdę chcesz, aby twoje dziecko miało trudności z wypowiadaniem się w jakimś temacie?
Aby mogło wyznaczać też granice z mówieniem nie i stawianie swoich granic w pracy, w związku, w relacjach z innymi ludźmi. Powtarzanie takiego frazesu jest właśnie takim nagrywaniem tego przekonania, tego schematu w podświadomości tego dziecka, które będzie się odgrywało w jego dorosłym życiu. Czyli to, co zasiejesz w jego dzieciństwie, będzie się manifestowało w dorosłości. Z tego też względu uważam, że to jest naprawdę wyrządzanie krzywdy dziecku, stąd bądźmy świadomi tego, co robimy jako dorośli wobec dzieci. Powtarzanie tego frazesu i niepozwalanie, aby dziecko mogło się wypowiedzieć i ciągłe odbieranie jemu głosu jest rzeczywistym nakładaniem blokady na to dziecko i jego ograniczeniem. Jest to usztywnienie dziecka. Blokowanie przepływu swobody tak naprawdę jego energii i blokowanie czakry gardła, która to czakra właśnie odpowiada za wyrażanie siebie. W momencie, kiedy powtarzasz ten frazes, że ryby i dzieci głosu nie mają, to nie dość, że cały czas nauczasz tego swoje dziecko, właśnie, że on nie ma głosu, że on nie może się wypowiadać, że jego zdanie nie jest ważne, że nikogo nie obchodzi jego zdanie, to odbierasz jemu właśnie możliwość, aby nauczyło się tej umiejętności wypowiadania siebie, wyrażania siebie, wypowiadania swojego zdania w danej sprawie. Właśnie nie dajesz mu tej umiejętności, aby to dziecko mogło zaznaczać też swoje granice. Pamiętaj, dziecko jest też człowiekiem, które to dziecko będzie dorosłym też człowiekiem. I to, czego się to dziecko nauczy w dzieciństwie, to będzie manifestowało się w jego dorosłości. Mówi się, że dziecko i ta podświadomość dziecka, czyli tak naprawdę te schematy, te wzorce, które później bardzo odgrywają rolę w dorosłym życiu, czyli tak naprawdę mają piętno na to dorosłe życie, to jest od okresu prenatalnego do okresu 7 lat. Tak jest podawane w literaturze. Ja myślę, że też późniejsze wydarzenia mają na to też swój wpływ. Niemniej jednak rzeczywiście ta podstawa, na której później bazuje dorosły człowiek, ona jest stworzona w pierwszych latach jego życia. Także ty jako dorosły człowiek, jako rodzic, jako nauczyciel, jako przedszkolanka, nie wiem, pani w sklepiku szkolnym, Czyli jako dorosły człowiek ma naprawdę ogromną odpowiedzialność w stosunku do tego dziecka. Ale wiesz, tak naprawdę w pierwszej kolejności zawsze mamy tą odpowiedzialność w stosunku do siebie, bo tak jak mówię i powtarzam, to wszystko płynie z ciebie. To jeżeli ty tak na automacie powtarzasz tak naprawdę ten frazes i tak samo mówisz to do swojego dziecka, no to to jest właśnie dowód na to, że ty miałeś coś takiego, ty doświadczyłeś to w swoim dzieciństwie i teraz, żebyś ty nie przekazywał tego dalej, żeby to się skończyło na tobie, czyli żeby te domino nie szło po prostu dalej, to ty musisz te domino, musisz, no nie musisz, ale mam nadzieję, że tak wybierzesz. Ja zachęcam poprzez te filmiki do takiego wyboru, czyli że ty powinieneś po prostu zastopować, powiedzieć stop, stopuję to i ja nie daję tego dalej. I żebyś ty nie dawał tego dalej, no to trzeba po prostu też tą nową jakość stworzyć w sobie. Trzeba zadbać o swoje wewnętrzne dziecko, o swoje przekonania, o swoje schematy, o swoją podświadomość, także świadomością wpłynąć na podświadomość. No cały ten kanał i ten projekt jest właśnie o tym, abyśmy byli blisko siebie, abyśmy stworzyli bliską relację z samym sobą, czyli aby poprzez nas można było tworzyć nową jakość życia, nowe relacje, które wzbogacają nasze życie i które powodują, że my wzrastamy i wzrastają też inni ludzie. Stąd też nazwa projektu Pozytywny Mistrz, bo pozytywny mistrz jest człowiekiem, który jest wewnętrznie mocny, który zna siebie, który jest blisko siebie, blisko swojego serca, a poprzez to, że sam jest mocny, może uskrzydlać inne osoby, może dawać innym osobom, innym dzieciom, dorosłym ludziom wiarę w ich możliwości i budować relacje, które wzmacniają i powodują wzrost tego drugiego człowieka. <laughs> Więcej o tym, kim jest pozytywny mistrz też możesz poczytać na mojej stronie internetowej www.pozytywnymistrz.pl. Tam właśnie w opisie projektu Pozytywny Mistrz jest napisane, kim ten pozytywny mistrz jest. I też nagram niedługo taki filmik o tym, kim ten pozytywny mistrz jest, skąd to się wzięło i dlaczego taka, a nie inna nazwa. Dlatego, że każdy w nas w codziennym życiu jest mistrzem. Nie widać tego, wiesz, na co dzień, tak? Bo nie wiem, nie wszyscy nosimy peleryny, ale tak naprawdę my jesteśmy tymi mistrzami. Możemy być mistrzem każdego dnia i jeżeli jesteś rodzicem, jeżeli jesteś nauczycielką, to jesteś właśnie mistrzem dla dzieci, które spotykasz w swoim życiu. Ale stań się też mistrzem i najpierw w pierwszej kolejności stań się mistrzem dla swojego dziecka wewnętrznego, bo wtedy Chciałabym powiedzieć, zadzieje się magia, bo fajnie też to brzmi, ale to nie będzie magia. To po prostu będzie realność, transformacja tego, co nabyłem, tego, co się nauczyłem, na to, co ja wybieram, na to, co ja chcę tworzyć, na nową jakość. Na nową jakość tak naprawdę myślę sobie całego społeczeństwa, bo jeżeli podejdziemy do wychowania dziecka, do wzrastania dziecka i do rozwoju osobistego w nowej perspektywie, w nowym zrozumieniu, takim świadomym zrozumieniu, to naprawdę możemy tworzyć zupełnie inne społeczeństwa, inne relacje. A w tym momencie jest to bardzo potrzebne, szczególnie dzieciom w szkołach, w przedszkolach i innych placówkach oświatowych, w których są dzieci, bo informacje z tego środowiska też są niepokojące w takim znaczeniu, że ilość samobójstw wśród dzieci wzrasta. Te relacje, ta wiara w siebie dziecka przechodzi kryzys. Ja nie chcę o tym zbyt dużo mówić, bo nie chcę koncentrować się na tym, ale mój projekt ma na celu przeciwdziałać temu i koncentrować się na tym, co my możemy zrobić, aby te liczby malały. Czakra gardła, czakra piąta, daje nam prawo do mówienia i abyśmy byli słyszanymi. W tym miejscu będę chciała przeczytać Wam krótko, co to znaczy, jak się zachowuje ta czakra, ta energia tej czakry, kiedy jest właśnie w niedoczynności, w nadczynności i w równowadze. Jest tutaj to ładnie bardzo opisane, a niektóre rzeczy znam z własnego doświadczenia. Czyli tak, w nadczynności jest to nadmierna gadatliwość, mówienie zbyt głośno, jąkanie się, plotki, trudności w zapanowaniu nad sobą. W niedoczynności jest to lęk przed mówieniem, mówienie drżącym, słabiutkim głosem, problemy z ubraniem uczuć słowa, tajemniczość, utrzymywanie sekretów, nadmierne zamykanie się w sobie. Natomiast równowaga tej czakry gardła, jeżeli jest w równowadze, to mamy jasne i zwięzłe wypowiedzi, mówienie donośnym, pełnym głosem, poznanie własnej prawdy, bycie dobrym słuchaczem, pozostawanie w harmonii z samym sobą i z innymi. Jest to ważne, ponieważ w momencie, kiedy nie masz tej umiejętności wyrażania siebie, to możesz też doświadczać, czyli tak naprawdę nie ma tego przepływu energii, nie masz tej umiejętności, to możesz po prostu doświadczać w ciele różne takie przykrości i trudności. Mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, ponieważ ja też słyszałam bardzo często w dzieciństwie właśnie ten frazes i też słyszę, jak teraz inne dzieci to słyszą. Konsekwencje są takie, że trudno ci po prostu wypowiadać się jako dorosły człowiek. Zaczęłam to obserwować u siebie, ponieważ ja w sytuacjach pracowych, zawodowych, w momencie, kiedy się wypowiadałam, bardzo często brakło mi tchu. Ucinało mi po prostu w połowie zdania, w połowie słowa i brakło mi też tchu. I zastanawiałam się, skąd to w ogóle jest, co jest tego przyczyną, że ja nie mogę do końca się wypowiedzieć. W niektórych momentach osoby, z którymi rozmawiałam, tak mocno na mnie wpływały, że w ogóle wypowiedzenie siebie powodowało u mnie pot na plecach. I obserwując tak te moje reakcje, o co tutaj chodzi, właśnie doszłam do tego zablokowania tej energii tutaj w tej czakrze gardła i właśnie braku tej umiejętności mówienia, którą tą umiejętność musiałam po prostu się nauczyć. To trwało troszkę, zanim ja się tej umiejętności też nauczyłam, bo to po prostu trzeba było najpierw jakby skasować schemat, w który wierzyłaś, skasować po prostu ten ciąg myślowy, w który człowiek uwierzył i po prostu nauczyć się wypowiadać. Był taki moment w moim czasie, kilka lat temu, rzeczywiście w pracy ja nie byłam w stanie mówić stanowczym głosem, tylko mówiłam właśnie takim cieniutkim, drżącym, słabiutkim głosem. I nawet jak chciałam powiedzieć mocniej, to rzeczywiście nie byłam w stanie. Ja po prostu byłam rzeczywiście zblokowana. I zauważam to wśród wielu dorosłych ludzi, ten brak właśnie umiejętności wypowiadania się, bądź mówienie tak cichutkim głosem, że szczególnie jest to uciążliwe w momencie, kiedy prowadzisz jakieś wystąpienie publiczne. Bardzo często w sytuacjach zawodowych trzeba wyjść na forum, przed publiką, na jakieś zebranie i podczas tego zebrania wypowiedzieć się. Brałam udział w wielu takich zebraniach, w którym to osoby, które mówiły, stały na samym środku sali, nie były słyszane na końcu tej sali, mimo że sala nie była wcale duża, bo nie byli w stanie mówić głośniej. Nawet kiedy ktoś ich poprosił o to, żeby mówić głośniej, to ich głos nie pozwalał na to. Był tak bardzo cichutki, że myślę, że pierwsze dwa rzędy takie tą osoby były w stanie usłyszeć. To wszystko wywodzi się z dzieciństwa i właśnie z blokowania tego mówienia i umiejętności mówienia, z tego, że dziecko uwierzyło w to, że nie ma prawa głosu, że nie może się wypowiedzieć, że nie może powiedzieć swojego zdania, że jego zdanie nie jest ważne. I w momencie, kiedy wgrasz sobie takie schematy myślowe, takie przekonania w swoją podświadomość, to one później też odgrywają swoją rolę w Twoim dorosłym życiu. Także bardzo ważne jest, żeby tego dziecku nie zapodawać, nie wgrywać, nie zaszczepiać, jakiekolwiek słowo tutaj sobie na to wybierzesz. Bardzo ważne jest, żeby po prostu uczyć dziecko, że może się wypowiedzieć, jak może to zrobić, uczyć dziecko w to, że ma prawo głosu. Ważne jest, żeby nauczyć dziecko wiary w to, że może powiedzieć swoje zdanie i świat się nie zawali, nic mu się po prostu nie stanie. Ten frazes ryby i dzieci głosu nie mają, który już dawno powinien odejść do lamusa, jest bardzo szkodliwym powiedzeniem, który odbiera głos dziecku i umiejętność wypowiadania się i zajmowania stanowiska w danej sprawie w jego dorosłym życiu. Otóż dzieci mają głos, Nie są rybami, mają prawo wypowiedzieć się, wysłuchaj, co chce ci powiedzieć. Pamiętaj, wszystko to, co nauczysz w dzieciństwie Zosię, będzie manifestowało się w dorosłym życiu Zofii. Wszystko to, co zasiejesz w dzieciństwie Jasia, będzie wzrastało i odzwierciedlało się w dorosłym życiu Jana. Apeluję do Ciebie, niech skończy się na Tobie. Przerwij te błędne domino. Przerwij te nieświadome, bezmyślne powtarzanie pewnych frazesów, które słyszałeś w swoim dzieciństwie. Przetransformuj to w sobie, zmień to w sobie, zajmij się swoim wewnętrznym dzieckiem, daj sobie prawo głosu, daj sobie prawo mówienia nie, daj sobie prawo stawiania w swojej obronie, daj sobie prawo wypowiadania się w jakiejś sprawie. Naucz się sam tego, żebyś mógł nauczać tego inne dzieci, twoje dzieci, dzieci spotkane na twojej ścieżce życiowej czy innych dorosłych. Pamiętaj, każde dziecko potrzebuje mistrza. Dorosły człowiek jest mistrzem dla dziecka. Stań się takim rodzicem dla siebie, dla swojego wewnętrznego dziecka i dla dziecka, jakiego sam nigdy nie miałeś. Stań się takim nauczycielem dla siebie i dla dziecka, jakiego sam nigdy nie miałeś. Stań się taką babcią, takim dziadkiem, taką ciocią, takim wujkiem, jakiego sam nigdy nie miałeś. Stań się pozytywnym mistrzem i naucz innych być mistrzami. Bądź pozytywnym mistrzem, bo zdrowie psychiczne jest tak samo ważne, jak i fizyczne. Co możesz zrobić dla siebie, jeżeli jako dziecko sam słyszałeś ten frazes dzieci i ryby głosu nie mają i możesz u siebie zauważyć albo obserwujesz u siebie, że rzeczywiście odbiera ci głos, nie jesteś w stanie mówić głośniej, nie jesteś w stanie mówić jasnym, pełnym głosem, drży twój głos, kiedy się wypowiadasz, bądź zalewają cię siódme poty, albo masz jakieś inne reakcje w ciele, typu, nie wiem, trzęsą ci się dłonie, brakuje ci tchu i przerywa ci po prostu twoją wypowiedź w środku słowa czy w środku zdania, albo czujesz jakiś rodzaj napięcia czy stresu w momencie, kiedy musisz się wypowiedzieć. Takie mogą być reakcje, takie mogą być skutki, tak możesz to odczuwać jako dorosły człowiek, któremu odebrano głos, kiedy było dzieckiem. I to jest po prostu zapisane w twojej podświadomości i twoje wewnętrzne dziecko po prostu to pamięta. I co możesz zrobić dla siebie, aby po prostu samego siebie nauczyć, czyli swoje wewnętrzne dziecko nauczyć wypowiadania się i nauczyć po prostu tego, że ma prawo mówić swoją prawdę, ma prawo głosu, ma prawo wypowiadać się. Więc to, co możesz dla siebie zrobić, to po pierwsze co otulić siebie troską, powiedzieć sobie spokojnie, nawet sam do siebie, spokojnie, w porządku, masz prawo głosu, masz prawo się wypowiedzieć, pracować po prostu z tą reakcją.
I po prostu mówić też do siebie, do tego swojego wewnętrznego dziecka. Spokojnie, możesz to powiedzieć. Wiesz, to nie musi być w tym momencie, kiedy to się akurat dzieje w tym punkcie, ale po tej sytuacji, kiedy gdzieś znajdziesz swoją bezpieczną przestrzeń i będziesz mógł po prostu powiedzieć to do siebie. Rekomenduję również pracę z lustrem. Praca z lustrem przynosi bardzo dużo pozytywnych efektów i wtedy po prostu widzisz siebie i możesz po prostu rzeczywiście nawiązać ten kontakt wzrokowy i po prostu do siebie mówić. I też właśnie takie wypowiadanie się możesz po prostu ćwiczyć przed lustrem. Wielcy mówcy ćwiczą przed lustrem właśnie też swoje wypowiedzi, wystąpienia publiczne, ale jest to takie fizyczne ćwiczenie, które wyrabia też tą umiejętność mówienia. Czyli sukcesywnie przełamuj swoje blokady i mimo trudności ćwicz się w wypowiadaniu swojego zdania. Możesz też śpiewać piosenki, jak jesteś pod prysznicem, jeździsz rowerem, krzyczeć w aucie lub w przestrzeni, gdzie jesteś sam. Możesz czasami pojechać do lasu i tam też może trochę pokrzyczeć, czy gdzieś na taką przestrzeń natury, gdzie po prostu będziesz sam i będziesz mógł pokrzyczeć tak, żeby wydobyć ten głos i wydobyć tą energię, która jest tutaj skumulowana po prostu w tej czakrze gardła, żeby po prostu ruszyć tą energię i abyś zaczął mieć ten po prostu przepływ. Tutaj jeszcze raz powtórzę, wypowiadanie się przed lustrem, naprawdę rekomenduję pracę z lustrem, ale też możesz zrobić taka medytacja z mantrą. I akurat tutaj, jeżeli chodzi o czakrę gardła, można wypowiadać taką mantrę Ham, Om. Dźwiękiem czakry gardła jest dźwięk ham, czyli takie przeciąganie A. I można sobie po prostu tym głosem i tą tonacją tego głosu po prostu się pobawić. Raz wyżej, raz niżej, tak aby odblokować po prostu tą czakrę, ten przepływ głosu. Następną jeszcze metodą, którą możesz zrobić dla siebie, to jest świadome pracowanie z afirmacją. Mam prawo do swojej prawdy, mam prawo wyrażać siebie, mam prawo dbać o swoje dobro, mam prawo dbać o swój dobrostan, mam prawo powiedzieć nie, mam prawo wypowiadać swoje zdanie. I tutaj chciałam przytoczyć pewną sprawę, bo zauważyłam, że wiele dorosłych osób ma trudności z wypowiadaniem nie, z mówieniem nie. Ja swojego czasu też miałam tą trudność z mówieniem nie. I pamiętam wiele lat temu jedna z takich mądrzejszych rad od jednego z mojego przełożonego była taka: Kamila, nie bój się mówić nie.
W momencie, kiedy nie umiesz mówić nie, to wszechświat tak będzie robił, że będzie ci tą lekcję cały czas odtwarzał. Tak długo, dopóki nie nauczysz się mówić nie. Czyli na przykład możesz w pracy, osoba, która nie... Sytuacja takie zawodowa, bo najczęściej obserwuję to w sytuacjach zawodowych, osoba, która nie umie mówić nie, będzie przyciągała takie osoby, którym będzie musiała powiedzieć nie. Na przykład ta osoba będzie ściągać drugą osobę, która będzie na przykład zrzucać na nią pracę, czyli po prostu będzie zrzucać na nią pracę, żeby ta robiła za nią. I tak długo, póki ta pierwsza osoba, która ma za zadanie nauczyć się mówić nie, nie powie nie, to będzie się irytować, frustrować, że robi za kogoś, że robi, wiesz, dwa razy więcej. Tak długo będzie to robić, póki ta frustracja, czy ta energia się nie zbierze w takiej sile, że w końcu powie nie, nie będę tego robić. Aż w końcu nauczy się po prostu mówić nie, aż w końcu nauczy się, że jej odpowiedzialnością, obowiązkiem jest dbanie o samą siebie, samego siebie, a słowo nie pozwala też wyznaczyć swoje granice. Tak? Wyznaczyć swoje granice. Kiedy jest już za dużo i przekraczasz moją granicę i hola, hola, cofnij się dwa kroki, bo jesteś za daleko. I kiedy powiedzieć nie, bo dajesz mi już za dużo, ja nie będę po prostu robić za ciebie. Więc ja to obserwuję i to jest po prostu ta perfekcyjność tego jest zadziwiająca, ale świat i twoje życie zewnętrzne będzie ci pokazywać to, czego trzeba się nauczyć. I jeżeli właśnie jest to ta umiejętność mówienia, nie wypowiadania się, będzie to w twoim życiu widzialne, stań się świadomym obserwatorem tego, co się w twoim życiu wydarza. I wtedy będziesz mógł też to zmieniać, będziesz mógł pracować ze swoją podświadomością, czyli świadomie pracować z podświadomością, świadomie wpływać na podświadomość, aby tą umiejętność sobie wykształcić, wydobyć ją i aby móc przekazywać już tą taką piękną, pozytywną umiejętność dalej. Podsumowując, to co możesz zrobić dla siebie, aby nauczyć się tej umiejętności wypowiadania swojego zdania. Po pierwsze, praca z lustrem i wypowiadanie tych wypowiedzi do lustra. Po drugie, praca też z lustrem z afirmacją, że masz prawo mówić. Po trzecie, rozmowa z samym sobą i swoim wewnętrznym dzieckiem, pozwalająca i przywracająca prawo głosu, pozwalająca wypowiadać się. Po czwarte, medytacja z mantrą. Tutaj mówiłam o ham i om oraz śpiewanie piosenek, krzyczenie w aucie lub w przestrzeni jakiejś takiej natury, gdzie możesz sobie na to pozwolić, czyli po prostu badanie też rejestrów swojego głosu oraz świadome pracowanie z afirmacją. Mam prawo wyrażać siebie, mam prawo do swojej prawdy, mam prawo dbać o swój dobrostan, mam prawo, aby wyrażać Swoje zdanie i mówić nie, zaznaczać swoje granice. Tą afirmację możesz zbudować tak, jak Tobie jest to potrzebne. Pamiętaj, jako dorosły człowiek jesteś odpowiedzialny wobec swojego wewnętrznego dziecka i dzieci wokół siebie. Pamiętaj, że masz wybór i masz moc, aby zatrzymać to domino negatywnych schematów i abyś mógł stworzyć nową jakość, nowy schemat, który będzie miał ogromny wpływ, pozytywny wpływ na ciebie, na dzieci wokół ciebie i na ludzi, którzy są wokół ciebie, bo wszystko to, co robisz dla siebie, przekłada się też na innych, bo to poprzez ciebie płynie do drugiego człowieka. I bądź pozytywnym mistrzem, bo zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak zdrowie fizyczne. Bądź blisko swojego serca, słysz głosu swojego serca i idź mądrością swojego serca. Dziękuję za dzisiaj. Do następnego razu. Dobrego dnia, z serdeczności.